Temat likwidacji przedszkola numer cztery wzbudził duże zainteresowanie wśród mieszkańców Trzcianki, w szczególności wśród rodziców dzieci uczęszczających do tej placówki. Przez ostatnie tygodnie zbierano podpisy przez lokalną społeczność, aby przedszkole nie zostało zamknięte. W minioną środę odbyło się spotkanie zorganizowane przez dyrekcję i pracowników przedszkola, podczas którego włodarz miasta zdementował plotkę o zamknięciu placówki dla najmłodszych.
Nie ma takiego hasła jak likwidacja przedszkola w Trzciance. Dziwiłem się, że są zbierane podpisy, ponieważ aby zlikwidować placówkę, musi być dyskusja w Radzie Miejskiej Trzcianki. Takiej dyskusji w ogóle nie było.
Hasło zamiaru likwidacji przedszkola mogło być wywołane tym, że na dzień dzisiejszy jest coraz mniej dzieci w placówkach. Władze Trzcianki zapewniają, że mają możliwość, aby przyjąć do przedszkoli więcej maluchów. Ale niestety, dzieci jest za mało. Poza tym dużą konkurencją dla publicznych przedszkoli stają się placówki prywatne. Dlatego i jedni, i drudzy muszą zabiegać o dzieci, przedstawiać oferty i zachęcać rodziców do zapisania ich dzieci w przedszkolach.
Mają po prostu większą ilość takich zajęć właśnie muzycznych, ruchowych niż w innych przedszkolach.
Znaczy najlepszy jest.
Ogólnie nauczycielki są bardzo fajne.
Jest otwarte przedszkole, także nieraz kończę pracę przed czwartą i, i zawsze poczekają z tym dzieciaczkiem, także nie ma żadnych problemów.
Metody przekonania rodziców do wybrania najlepszego przedszkola dla ich pociech są różne. Wydaje się, że rodzice są zadowoleni z publicznej placówki numer cztery w Trzciance. Po środowym spotkaniu z burmistrzem oni mogą być spokojni. Zamknięcia przedszkola nie będzie, dlatego ich pociechy będą mogły kontynuować naukę w czwórce. Aleksandra Lipiec, Telewizja Asta.